Jestem, myślę, segreguję to hasło nowej kampanii edukacyjnej, którą przeprowadzi Związek Celowych Gmin M G sześć.
Są zabawy, są jakieś małe upominki.
Celem jest poprawa w zakresie ilości segregowanych śmieci. Z tym nie jest najlepiej, szczególnie gdy chodzi o zabudowę wielorodzinną.
Chcemy dalej mieszkańców edukować w tym zakresie, żebyśmy zrobili sobie po prostu na przyszłość dobrze, a nie zrobili sobie na przyszłość problem. Musimy się starać, żeby jak najwięcej odpadów trafiało do recyklingu. No, w związku z tym, w związku z tym ta edukacja.
Kampanię przeprowadzi firma wyłoniona w wyniku przetargu.
Chodzi o to, żeby wzmacniać świadomość ekologiczną mieszkańców i wzmacniać jakość selektywnej zbiórki odpadów. Temu jest przede wszystkim poświęcona ta kampania. Trzy główne cele zakładamy w ramach tej kampanii: wzrost świadomości, wzrost jakości wyselekcjonowanych odpadów i zwiększenie ich masy.
W ramach kampanii przewidziano szereg wydarzeń, które prowadzone będą do połowy września.
Często sami mają różnego rodzaju pytania.
Oferta skierowana jest do dzieci, a także dorosłych. Przewidziano między innymi ekologiczny talent show, olimpiadę ekologiczną, a całość zakończy międzygminny bieg. Wykonawca zadbał także, żeby materiały informacyjne, które trafią do uczestników, były również eko.
Trafią do dzieci i młodzieży materiały edukacyjne, ale mamy na względzie materiały o wydłużonym okresie używa-, używalności. Nie chodzi nam o wyprodukowanie tysięcy ulotek, które zaraz trafią oby do niebieskiego pojemnika, tak? Tylko chodzi nam o materiały, które będą długotrwałe i wykorzystywane przez dzieci jako pomocy dydaktyczne również. Będą między innymi tablice matematyczne. Na odwrocie znajdą się rzecz jasna informacje o selektywnej zbiórce odpadów.
Są zabawy, są jakieś małe upominki.
Kampania Jestem, myślę, segreguję jest dofinansowana ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Zielonej Górze.